Za dwa dni na orbitę mają zostać wystrzelone kolejne Starlinki, czyli satelity, które w przyszłości będą nam dostarczały internet, niezależnie od tego, gdzie w danym momencie będziemy. To jedna z tych rzeczy, o które dość często pytacie, a często nawet przysyłacie zdjęcia. Czy to są samoloty lecące w jakiejś takiej formacji, czy meteory lecące jeden za drugim? Kilkanaście dni temu świat żył misją rakiety Falcon dziewięć z kapsułą Dragon na szczycie. Na pokładzie tej kapsuły było dwóch astronautów i lecieli oni na pokład Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. To był pierwszy załogowy lot prywatnej rakiety w kosmos. Załogowy lot prywatnej rakiety. Wszystko przebiegało bez problemu, a nazwiskiem, które padało w przekazach medialnych częściej od nazwisk samych astronautów, było nazwisko Musk. Elon Musk. To właściciel firmy SpaceX, która stoi między innymi za rakietą Falcon dziewięć i za kapsułą Dragon, ale ten sam Elon czy SpaceX prowadzą także wiele innych kosmicznych projektów, a jednym z nich jest projekt Starlink. To, co czasami widzicie na nocnym niebie, jasne punkty, które poruszają się jeden za drugim jak wagoniki pociągu, to satelity, które są częścią, czy będą częścią globalnego systemu komunikacji internetowej. Satelity są wystrzeliwane, a potem już na orbicie wypuszczane seriami. Na razie jest ich kilkaset, a docelowo ma ich być dwanaście tysięcy. W tym roku mają zostać przeprowadzone pierwsze testy dziurawego jeszcze systemu, a jego pełna gotowość ma nastąpić za siedem lat. Pierwsze Starlinki poleciały w przestrzeń nieco ponad rok temu i od razu wywołały sensację. Owszem, na nocnym niebie zdarzają się jasne, poruszające się obiekty, samoloty, czasami satelity albo meteory, ale żadne z tych zjawisk ani żaden z tych obiektów nie porusza się po nocnym niebie w ustalonym porządku, jeden za drugim, a satelity Starlink poruszają się po niebie gęsiego, tak jak gdyby były połączone z sobą jakąś niewidoczną liną. Widać je nie dlatego, że mają jakieś reflektory, tylko dlatego, że mocno odbijają światło słoneczne. Ich ogromna liczba oraz niewielka odległość od powierzchni Ziemi ma zapewnić dostęp do internetu niezależnie od miejsca przebywania. Dzisiaj dostęp do sieci internetowej można mieć za pomocą na przykład sieci komórkowej, ale nie wszędzie jest wybudowana odpowiednia infrastruktura. Z kilkunastoma tysiącami satelitów nie będzie potrzeby budowania żadnej infrastruktury naziemnej. Satelity mają krążyć na trzech wysokościach, na trzystu czterdziestu, pięciuset pięćdziesięciu i tysiącu dwustu kilometrów nad Ziemią. Pierwsze serie satelitów Starlink już są umieszczane na wysokości pięćset pięćdziesiąt kilometrów i na tej orbicie ma ich być tysiąc pięćset osiemdziesiąt cztery.
Każdy waży około dwieście pięćdziesiąt kilogramów i jest zasilany przez jeden panel słoneczny. To właśnie światło odbite od powierzchni tego panelu widać na powierzchni Ziemi. Podczas jednego lotu rakiety Falcon dziewięć wynoszonych jest równocześnie około sześćdziesięciu satelitów. Satelity krążą wokół Ziemi po ściśle określonych orbitach i pilnują się, czy pilnują swojej pozycji, bo mają na pokładzie zainstalowany dość zaawansowany system określania swojej pozycji w stosunku do prze-, do rozmieszczenia gwiazd. Mają też system stabilizacji oraz układ napędowy, który pozwala utrzymać im odpowiednią pozycję. Dodatkowo mają pewien rodzaj autonomii. Mogą same podejmować decyzje o zmianie kierunku, jeżeli tylko zda-, zajdzie jakieś ryzyko kolizji, na przykład z kosmicznym śmieciem. Gdy ryzyko minie, satelita będzie wracał na swoją poprzednią pozycję. Te manewry nie będą kontrolowane ani inicjowane z Centrum Kontroli Lotów. Będą się odbywały automatycznie, tak samo zresztą jak samo unicestwienie. Trwałość satelity została zaprojektowana na około pięć lat. Po tym czasie satelita sam będzie obniżał orbitę lotu tak, by wejść w odpo-, pod odpowiednim kątem w ziemską atmosferę, no i spalić się na proszek. Na jego miejsce zostanie wtedy wysłany kolejny. Najbliższy start kolejnego ładunku satelitów jest przewidziany na najbliższą środę, czyli za dwa dni. Potem jeszcze jeden transport w lipcu, choć na razie nie podano jego dokładnej daty. Jeżeli tylko pozwoli na to pogoda, ten sznurek satelitów będzie widoczny gołym okiem z terenu także Polski. One dość szybko ulegają rozproszeniu, więc jak ktoś chce je zobaczyć, to musi śledzić wiadomości naukowe, bo tam znajdzie najświeższe informacje. Zawsze poruszają się z zachodu na wschód. Nie trzeba godzinami się wpatrywać w nocne niebo, bo w internecie znajdziecie bez żadnego problemu tabele, w których można wyczytać godzinę przelotu tego takiego kosmicznego pociągu. Dobrym serwisem jest chociażby Heavens Above. Zresztą tam możecie znaleźć też informacje o przelotach innych satelitów, czy Rocket Launch Live. Linki do tych serwisów znajdziecie w opisie do tego filmu. Być może jedynymi niezadowolonymi z obecności Starlinków na nocnym niebie są astronomowie. Tak duża chmara jasnych obiektów zakłóca obserwację nieba, nie tylko w nocy, ale także mm, tym razem na innych falach niż fale widzialne w ciągu dnia. Co prawda ostatnio SpaceX oświadczyła, że szuka możliwości pokrywania ogniw specjalną farbą, która ma odbijać mniej promieniowania słonecznego, a to ma sprawić, że Starlinki nie będą już takie jasne.
Satelity w tej takiej zaciemnionej, czy satelita w takiej zaciemnionej wersji został nazwany Dark Sat, czyli ciemny satelita. Jeden taki egzemplarz na razie testowy poleciał na orbitę już kilka tygodni temu. Nie wiadomo, jak te testy wypadły, czy wypadają, bo zarówno te satelity wynoszone kilka dni temu, jak i te, które mają być wyniesione za dwa dni, będą jeszcze w tej jasnej wersji. Nawet jednak zastosowanie ciemnej pokrywy paneli, czyli dark satów, nie zmieni zakłóceń w innych zakresach fal elektromagnetycznych niż to światło widzialne. Co gorsza dla astronomów, firma SpaceX nie jest jedyną, która prowadzi badania i próby wybudowania wokół Ziemi sieci satelitów dostarczających internet. Tak zwane megakonstelacje sztucznych satelitów buduje na przykład Boeing, a w najbliższym czasie właściciele największych innych firm internetowych. Niezależnie od satelitów dostarczających internet czy ogólnie umożliwiających szeroko rozumianą komunikację, powstają także sieci badawcze i obserwacyjne. Patrząc na to, w najbliższych latach Ziemię może oplatać kilka potężnych sieci. Choć liczba kilkunastu tysięcy satelitów może robić wrażenie, trzeba mieć też świadomość, że na orbicie okołoziemskiej jest dość sporo miejsca. Tym bardziej, że nie wszystkie satelity będą na dokładnie tej samej wysokości nad Ziemią. Paradoksalnie te najniżej zawieszone stanowią najmniejszy problem. Gdy się zepsują bądź zderzą na przykład z jakimś większym okołoziemskim śmieciem. Na tej wysokości, na wysokości kilkuset kilometrów są jeszcze resztki ziemskiej atmosfery, a to znaczy, że, znajdują, że znajdujące się tam obiekty z czasem obniżają swoją wysokość jak gdyby automatycznie i w końcu spalą się w atmosferze. Dużo większym problemem są obiekty pozostawione na przykład na orbicie o wysokości tysiąc dwieście kilometrów. Jeżeli nie zadziała tam system automatycznego obniżania, zepsuty satelita zostanie tam tak długo, aż jakieś urządzenie go ściągnie. Nauka to lubię na Facebooku i YouTubie.